Hej, siema, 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 Dinopithecus King z tej strony, oczywiście na mapie Lost Island, jak nie inaczej. Także w dzisiejszym filmiku przygotowałem dla Was dojście do artefaktu przebiegłości oraz dojście do artefaktu masywnego. Są to dwa artefakty w jednym cave'ie, także tutaj Wam pokażę miejsce na mapie, koordynaty, oczywiście jak dojść, bo jest to labirynt, także tutaj będzie trzeba uważnie patrzeć. I oczywiście ja już tutaj jestem na miejscu na swojej wspaniałej białej śnieżnej sówce. No i będziemy tutaj lądować w dół i to jest właśnie to miejsce charakterystyczne, gdzie znajdziecie wejście do tego cave'a. Oczywiście musicie pamiętać, że trzeba wziąć sobie jakiegoś dino pływaka lub też ewentualnie wziąć sobie coś, co będzie nam wspomagało pływanie, bo trzeba będzie się tutaj dostać przez pod wodą do tego cave'a. Także tutaj macie miejsce na mapie oraz koordynaty sześćdziesiąt dwa kropka pięć, czterdzieści sześć kropka jeden. No i co? Zaczynamy. Także lecimy. Yo! Yo! Jesteśmy z powrotem. Ja i moja małpka jesteśmy gotowi. Ja myślę, że wy też jesteście gotowi, także pozwólcie, że sobie dosiądę moją małpkę i będę już leciał do środka tego cave'a, czyli do środka, a właściwie pod wodę wskoczyłem, takiego dive'a sobie strzeliłem. No i pierwsze, co musimy uważać, tutaj jest pełno, naprawdę masa piranii, także to musicie wziąć pod uwagę i być przygotowani na to. Można to zrobić dosłownie w ten sposób, że weźmiemy sobie jakiegoś dino pływaka, przelecimy, a właściwie przepłyniemy tutaj pod wodą. Jest jedno tylko przejście, także będziemy lecieć w jedną stronę, a właściwie płynąć. Dokładnie tak jak tutaj widzicie, ja sobie na małpeczce lecę, ona już mi prawie właściwie tlenu brakuje, małpka jeszcze twardo dałaby radę, no ale moje płuca niestety nie są tak duże jak te małpie płuca. Także jak już widzicie, już dosłownie prawie dopłynęliśmy. Pozwólcie, że sobie troszkę powspinam się tutaj po skałkach. Małpka lubi, ja też. No i pierw co widzimy, to perełki, białe perełki przed nami. Także jeżeli potrzebujecie perełki, to śmiało możecie zbierać. Także tutaj jesteśmy i będziemy lecieć dalej. To jest ten pierwszy punkt. Także jak już pozbieraliście białe perełki, będziemy szli dalej. Tak jest oczywiście. Po-, e, droga do wejścia do cave'a jest bardzo, ale to bardzo prosta. Także tu nie idziemy w prawo, będziemy sobie tutaj płynąć na wprost. Pod wodę sobie wskoczymy małpeczką, tak jak tutaj widzicie, ja sobie na małpie twardo płynę, małpa dobry pływak. Oczywiście są lepsze, ale ja na małpie wszystko robię. Jakbym umiał, to bym i latał. Także tutaj, jak już wyjdziecie z wody, Tak jak ja to zrobiłem. Tutaj przywitajcie małpka. Małpek sobie tutaj stoi i czeka w razie gdybym się tam gdzieś nie wykręcił, albo gdyby mnie tam jakie dinki nie zjadły, no to małpek już tutaj czeka w gotowości, żeby podlecieć po mój locik. Także idziemy sobie tutaj dalej prosto. Dokładnie tak jak widzicie. I będziemy się niedługo zbliżać do wejścia cave'a, gdzie znajdziemy nasze upragnione artefakty. Charakterystycznym będzie te miejscem te pajęczynki, no i oczywiście ta wyburzona ściana, przez którą będziemy się musieli przedostać. Oczywiście nie jest to ciężkie. Przygotujcie sobie oczywiście jakiegoś shotguna i tu polecam to robić na nogach. Z tego względu, że jak tutaj możecie zobaczyć, są pułapki. No jeżeli na tą pułapkę sobie staniesz, no to wylecą nietoperki i nietoperki zaczną cię atakować. A tego oczywiście nie chcemy, także śmiało sobie tutaj idziemy tak jak ja. Na strzały nie, nie, nie zwracajmy uwagi, one jako tako damage'a dużego nie zadają, także obrażenia są bardzo niskie, czyli nie przejmujemy się, bardziej patrzymy się na to, żeby nie nadepnąć na żadną z pułapek, które są umieszczone tutaj na ziemi. Także tutaj kręcimy w prawo, trzymamy się tej ściany i na wprost mamy pierwszą pułapkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą i tutaj to przelatujemy tak jak ja to zrobiłem, do góry po schodach i zaraz na wejściu będziecie mieli masowe ataki dinosów, czyli przygotujcie się tutaj z shotgunem od razu tam ładować ile wejdzie, żeby tam żaden jakiś się nie obstał. I jak już to tutaj załatwimy, tak jak ja tutaj sobie postrzelam, no nie było tego dużo, tam jakiś tam nietoperek sobie próbuje mnie dojechać, ale niestety mu nie wyjdzie z tego względu, że jest słaby, a ja jestem Dinopithecus King i żaden dino mi nie podskoczy. Tak jest dokładnie, <laughs> haha. No i co, lecimy dalej, co? Także tutaj już jesteśmy, jest to dobry punkt. Zabijmy sobie jeszcze tego onyca, żeby tam nam później nie wleciał w plecy i lecimy dalej. Także tutaj sobie skręcimy i będziemy prosto szli. Dokładnie tutaj przypatrzcie się. Z tego balkonu będziemy się kierować tutaj, schody do góry i oczywiście patrzeć pod nogi, żeby nie wejść na żadną pułapkę. Bo jeżeli wejdziesz, no to przywitają cię masowe ilości nietoperzów. Tutaj też uważajcie na tą pułapkę. Jeżeli wejdziecie, no to tutaj też znowu masowa ilość nietoperzów się pojawi. I tutaj, tak jak widzicie, Jest już przed nami artefakt przebiegłości. Także jedynie co trzeba zrobić, uważajcie, patrzcie pod nogi. Tutaj na tą kładkę nie wchodzimy. Musimy ją ominąć i podejść tam do tego słupka, a właściwie filara, nacisnąć przycisk i voilà, otwierają się nam wrota. I voilà, artefakt przebiegłości pojawił się przed nami. To jest ten pierwszy artefakt i z tego miejsca oczywiście będziemy szli po następny artefakt, bo znajdują się one w tym samym labiryncie. Także to tutaj jesteśmy gotowi i będziemy sobie zaraz lecieć dalej. No to lecimy dalej. Także tutaj przede wszystkim trzeba wyjść. Sam przycisk jest umieszczony po prawej stronie na ścianie. Także podejdziemy sobie pod ten przycisk. Otworzymy sobie bramę i tutaj się będziemy przytulać do tej ściany, tak jak ja to robię. Po lewej stronie znajdziecie zaraz przy ścianie przycisk następny. Tutaj proszę go nacisnąć i szybciutko po naciśnięciu musimy lecieć do miejsca, które ja Wam zaraz wskażę, a właściwie gdzie będziemy lecieć. Patrzcie uważnie, na szybko lecimy w tą stronę, bo tutaj jest timer. Jeżeli nie wyrobimy, no to brama się zamknie. Zaraz Wam pokażę. Tutaj przypatrzcie się uważnie. Zamknęła się, zamknęliśmy się i co teraz? No teraz to musimy ogarnąć artefakt masywnego, czyli będziemy sobie szli tutaj między te beczułki w drugiej komnacie. Tak jak tutaj widzicie, jestem w tej komnacie i tutaj z-, między tymi beczułkami jest przycisk, który sobie naciśniemy i będziemy mogli się cieszyć artefaktem. Tak jest dokładnie, zaraz obok tego jest ściana, wejście ukryte i voilà, artefakt masywnego jest przed nami, także jesteśmy na miejscu. Nie było to wcale ciężkie. No i oczywiście pokażę Wam drogę powrotną. Także lecim dalej. Także pozwólcie, najpierw się poczęstuję artefaktem. Pyk. Jest i artefakt przebiegłości, także tamten na początku to był masywnego, ale to nie szkodzi. Jeden kit. Także tutaj mieliście przycisk po prawej stronie zaraz przy tamtej bramce. No i tutaj z powrotem będziemy się kierować dosłownie do tego miejsca, gdzie zamknęliśmy się przez timer. No i za nami za właściwie są beczułki i między beczułkami na ścianie jest też przycisk. Także naciśniemy sobie ten przycisk, no i voilà, brama otwarta. Także bezproblemowo można sobie wrócić i teraz oczywiście musimy uważać na wszystko, co jest Po drodze na ziemi, czyli wszystkie te pułapki na ziemi próbujemy oczywiście sobie ominąć, nie staramy się na nie wdepnąć, no bo nie chcemy oczywiście dodatkowych jakichś przeszkód w formie nietoperzów, także będziemy sobie wracać tutaj dosłownie tak jak to widzicie. Jesteśmy już przy tym balkonie, oczywiście będziemy schodzić sobie tam na dół i jak sobie zejdziemy na dół, no to będziemy oczywiście znowu musieli zejść na dół. Jeżeli już jesteście w tym miejscu co ja, uważajcie na pułapki. I znowu jedna, druga, trzecia, czwarta pułapka przed nami, na dole, na ziemi, także nie w-, nie staramy się na nie nadepnąć. Omijamy je tutaj sprytnie, bezproblemowo, każdy tam potrafi w prawo i w lewo, także nie ma, nie będzie jakiegoś większego problemu. No i jesteśmy już z powrotem na miejscu przy wejściu do tego labiryntu, gdzie oczywiście zebraliśmy dwa artefakty, czyli artefakt masywnego i artefakt przebiegłego, a tutaj sobie dla przykładu wleciałem w pułapkę przez przypadek, także macie przykład, są te nietoperki, nie kłamałem. No i oczywiście wracam sobie na lajciku jak ten boss, bo mam dwa artefakty, które myślałem, że będzie bardzo ciężko, a okazało się, że jest naprawdę bardzo prosta droga. Po prostu trzeba uważać i się nie bać. A jakże. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam to pomoże, że będziecie mieli wszystkie artefakty i dojedziecie tego Dinopithecus Kinga. Nie tego, którym ja jestem, tylko tego z gry, z głównej gry. Także ja Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do zasubskrybowania kanału, no i oczywiście polajkuj, jeżeli masz jakiś pomysł, nie wstydź się, daj znać w komentarzu, albo po prostu powiedz cześć.